Hello, witajcie na moim kanale. Z tej strony Julia i dzisiaj w ogóle nie powinnam dotykać jej twarzy, bo będę zaraz robiła maseczkę. Dzisiaj szykujemy się na Halloween, więc witajcie na vlogaszku związanym z przygotowaniami do Halloween. Na Halloween w sumie, na Halloween, tak. I ogólnie mega się cieszę, mega się cieszę. Oczywiście cała jestem wypryskana, moja cera jest po prostu w tragicznym stanie, dosłownie tragicznym. Więc mam nadzieję, że pomoże w tym maseczka. Bawiłam się nią, sorry. Więc ją sobie założymy w sumie. I, i co? I na razie to w sumie będzie tyle, bo ja umyłam włosy, ogarnęłam się już. Jest bardzo wcześnie, znaczy bardzo, jest już jedenasta. dwunasta impreza jest dopiero o dziewiętnastej, więc mam bardzo, bardzo dużo rzeczy, choć muszę jeszcze jedzenie przygotować, a nie mogę tego przygotować teraz, no bo będzie stare, sflaczałe do tej godziny już, a ja nie chcę, żeby było takie, tylko chcę, żeby było fajne, dobre i w ogóle, bo tam owocki w ogóle. Ja mam pomysł zrobić oto takie dynki. Mam nadzieję, one wyjdą. Jak nie wyjdą, no to nie wyjdą. I teraz będę musiała patrzeć tutaj, bo ile to ma? Najczęściej to robię właśnie w łazience, nie przy biurku. Jak ona to rzeczywiście ma miód. Ej, pierwszy raz korzystam z tej maseczki. Ona, e, miód, e, mleko. Ja zawsze ści... Eee, fuj. <laughs> Ja zawsze tu ucinam, bo mi tutaj zawsze wystaje wszystko. Ja jeszcze to ładniej wyprostuję, jakby zrobię ładniej. I ona rzeczywiście ma mleko. I pachnie pięknie kokosem. Ja zawsze jeszcze tą resztkę, która tam zostaje, robię tak, czyli tyle zostało. Robię tak i robię tu. Na dekolt. Na dekolt, znaczy akurat mam teraz taką piżamę i taki stanik, że tak trudno mi tutaj na dekolt. I w sumie teraz mam w planach odpoczywać. Umyć twarz i dopiero ku piętnastej zacząć się śpieszyć. Więc mam jeszcze trzy godziny nic nie robienia. Skończyłam dzisiaj naukę, jak chodzi o biologię z człowiekiem Zuzaną. Skończyłam całą naukę, jak chodzi o człowieka. Jestem mega, mega szczęśliwa. <laughs> Po maseczce, gdy już sobie tu poprawię i zapewne już będę gotowa może tutaj. Zobaczycie sobie sami, nie wiem. Wysuszyłam włoski i za jakiś czas będę ściągała tą maseczkę. W sumie one są takie gładkie, fajne, mega fajne. Ale jeszcze się zastanawiam, jeszcze chyba sobie trochę dosuszę. Będę potem prostowała, żeby one były takie, wiecie, nie puszące się aż tak. Ej, ze wszystkich maseczek, które miałam, ta jest chyba jakaś największa. Ona jest gigantyczna, ona mi się, wiecie, no ona jest duża, po prostu duża. Powiem jednym słowem, duża. Jesteśmy przed makijażem? Tak, jesteśmy przed makijażem. Już przenoszę wszystkie swoje rzeczy, które posiadam, jak chodzi o makijaż. Ja już go testowałam raz. E, nawet nagrałam o tym filmik i ja ogólnie specjalnie oglądałam filmiki, jak na nakleja się sztuczne rzęsy. Wiedziałam, że to jest po makijażu. Myślałam, że to jest, mm, myślałam, że to jest przed makijażem się nakłada. Jednak się nakłada po. Ja się trochę boję tego, że, że po, bo ja będę miała całe czarne oko.
Um, co jeszcze? Um, ale zobaczymy, bo ja mam takie rzęsiska. Ja sobie w sumie wybierałam wam. Ja wybierałam, kupowałam je. E, tu mam swoje stare rzęsy. Kiedyś tam w tańcu użyłam. I ja po prostu chyba wykorzystam to, jako że długość tych rzęs, bo ja w sumie nie wiem, jak kiedy się tnie, gdzie się tnie, nic nie wiem. Więc stwierdziłam, że, że to będzie po prostu dobre. Ja nie mam naturalnego już światła niestety, bo, bo jest siedemnasta i jest już ciemno dosyć, więc ja będę w sumie nad tą latarnią tutaj. Musia, muszę związać włosy, jakby to już nie chodzi o estet-, estetykę tutaj, choć w sumie ostatnio jak ćwiczyłam, to miałam rozpuszczone włosy i, i było git. Ale dobra, bez zbędnego gadania ja dzisiaj miałam maseczkę i w sumie wszystko widzieliście. Um, ja wolę mieć tak, bo ja wtedy wszystko widzę, powiedzmy. Więc nakładamy najpierw bazę i... A, i ja tutaj, tutaj ogólnie pokażę wam, jakie ja chcę mieć te. Jeszcze tablet bym, o, tablet by był mi potrzebny, bo tam miałam dużo inspiracji, a jednak, o, ja nad tym bardziej myślałam, więc tutaj patrzymy, ale jeszcze powiększę, ale najpierw bazę dajemy. Ja teraz zrobiłam lekkie przemeblowanie, ale z, pod względem biurka i tu mam komputer, więc nie ma, mam trochę ograniczone, jak chodzi takie pole manewru. Jakie ja miałam oko? O, ta moc, ale dobra, to olejmy to. Dobra, widzicie, wyglądam jak jakiś dzięcioł. Dosłownie. Nawet nie ten. Dobra, ale mam, wysypało mnie maksymalnie. Jak, jak zawsze, kiedy coś jest ważnego, w ogóle sobie kupiłam, bo miałam już tam, to mi się kończyło, ale tak. Yy, o, dobra, mamy. This and this, okej. Dobrze, że ja testowałam ten makijaż, bo na przykład wiem, jak je zrobić, żeby nie zrobić błędów, choć już nie pamiętam, co dałam sobie jako, żeby nie robić tych błędów. Mogłam sobie je zapisać na kartce, dosłownie. Ale nie zapisałam i będę popełniać znowu te same błędy, których bardzo bym nie chciała. A zrobię, może to... Nie, lampa musi być. Lampa musi być. Ogólnie najlepsze światło jest przy tym lustrze, to już wam mówiłam. Ale ja ten makijaż robiłam na siedząco i ja chyba potrzebuję teraz tutaj na siedząco miejsca i w ogóle. Ostatnio za dużo bronzera dałam. I teraz musimy zmniejszyć ilość bronzera. I tego jestem już świadoma. Więc zrobimy teraz bronzer na mokro. I to wygląda jak plama. Oh my god, co to za plama? Czego wy tego nie widzicie?
Widzicie? Widzicie plamę. No, teraz jest to w sumie mój naturalny makijaż, jak robię taki, jak już gdzieś wychodzę, na przykład tu coś w to jest taki mój naturalny. W ogóle dzisiaj się uczyłam. W ogóle to jest, to jest moje zdanie, powiem wam. Natura, natura. Zdrowie jest przereklamowane. Piłam sobie wodę. No wiecie, trzeba być zdrowym. Zdrowym, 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 no to pić wodę, no trzeba. I mówię, żeby mieć ją zawsze przy sobie. No to gdy się uczyłam, nalałam sobie szklankę wody, aby się uczyć, no i sobie w międzyczasie, jak sobie przypomnę, woda, tak, woda. Piłam szklankę wody. Chciałam coś kliknąć na tablecie i ją wylałam. Ale nie... wylałam ją całą. Calusieńką, miałam, wypiłam chyba dwa łyki. Zdążyłam tylko wbić dwa łyki. Wylałam całą na całe biurko, wszystkie papiery, zeszyty. Komputer musiałam, szybko włączyłam z prądu, musiałam mega szybko jakby działać. To jest przereklamowane. Ale wy... O, ale mi wyszło. Patrzcie, czekajcie. Muszę podejść do tego. Trochę więcej. Z bronzerem łatwo przesadzić. Ja jestem tym bardzo dobrym świadkiem, więc dam tego bronzera trochę mniej niż, niż dałam ostatnio, choć boję się, że teraz jest za mało. I do pieca. Ja nie wiem, dlaczego ja to mam w głowie. I do pieca. Nie, nie róż teraz. Teraz korektor. Tak, korektor. Biorę Natalkę, jedziemy together do, do dziewczyn. Taki mamy plan. I w sumie mega fajnie, bo, bo nie wiem, ja nie mam tematów do gadania, a ostatnio miałam tyle do gadania, kiedy to była próba. Kiedy próba była, to dosłownie gadałam przez cały czas. A teraz? Teraz nie wiem, co gadać. Słuchaj, nie wiem, co gadać. Ja się mega cieszę w ogóle, że idę na taki Halloween. To w sumie, nie licząc z dzieciństwa, to jest moje pierwsze Halloween, takie dorosłe. I mega się cieszę, uwielbiam takie rzeczy. Więc zobaczymy, jak będzie. Ja muszę podchodzić do tego lustra, bo ja tu już nic nie widzę. Jest bardzo, bardzo dobrze. Tylko doklepiemy i bronzer jest akurat, bo sprawdziłam i bronzer jest akurat, więc aaa, mega się cieszę. I teraz róż. Tak? Tak. I jak wiecie, ja jestem fanem róża, różu, ale jako zła postać nie może być słodka, nie może mieć dużo różu, a zapewne za dużo takich jak dałam. Ej, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale mam nadzieję, że dobrze dałam różu, że jakby nie jest ani, ani za dużo, ani za mało, że będzie po prostu idealnie. Dlaczego się tak śpieszę? Julka, nie ma się śpieszyć. Ja, ja nie wiem, że nie śpieszę się w sumie. Powiem, że mam mega dużo czasu. Mam dwie godziny jeszcze, ale nie wiem, dlaczego śpieszę się. Są dobre te brwi? Ej, mega dziwny kształt nabrały te brwi. Czy teraz jest czas na mocny makijaż, na te oczy, na które czekałam mega, mega długo? Zobaczymy, jak ja wcześniej zrobiłam, bo już go ćwiczyłam i on mi no, w sumie git wyszedł.
Widzicie, ale to jest taki ptasi efekt. Teraz malujemy drugie. Mega mi się, bardzo, bardzo mi się podoba. Yy, nie będę udawała, że mi się nie podoba. Żeby było równe. Wiecie co, nie wiedziałam, że malowanie jest aż tak fajne. To jest jakbym wiedziała kiedyś, że to malowanie jest takie fajne. Kocham malować. Uświadomiłam, to są jak Simsy mają takie coś, że uświadamiają sobie, że oni to lubią, a tego nie lubią. To uświadomiłam, że ja uwielbiam malować. I don't know why, ale mega fajnie mi się po prostu maluje, lubię to robić. Ja mam krzywy nos, wiecie? Wiecie co? To jeszcze pikuś, naklejanie sztucznych rzęs. To będzie trudne. To będzie dla mnie trudne. Jak dla innych może być to najprostsze na świecie. Co? Skupienie jest bardzo ważne. Bo już, sobie już się mazinęłam. I teraz tym przejechałam, tak? Bo jakoś tak zrobiłam. Dobra, nie dotykam tego, bo chyba już pogorszyłam dotykając. Widzicie, to idzie tak, a to idzie tak mega... Chcę jeszcze sprawdzić tam. Czy ja nie nagrywałam wam? Ja wam nie nagrałam. Hmm, maluję usta. Oh my god. Ale krzywo... O! Ej, to mega widać. Ej, tego tam nie widziałam. Dobra, poprawka. Teraz będę prostowała włosy. Więc muszę najpierw zrobić równy przedziałek. Nie będę robiła jednak koku, bo miałam plan kok. Wiecie, jak balerinka. Ale cofam, wolę rozpuszczone. Wnikajcie, jak jest brudno w moim pokoju. Ogólnie dokleiłam rzęsy. Ale patrzcie, jak to wszystko wygląda together. Rajstopy i nie wnikajcie, jaki jest bałagan. Taki make-up i teraz będę nagrywała TikToki, bo mam ostatnie cztery minuty. Mam nadzieję, że wam się podobał. A jeszcze muszę biżuterię zrobić, bo ogólnie torebka no nie będzie, wiecie, jakaś taka wow.
Ready? Yep. Three, two, one, go. Ah. Bang. Bang, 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 bang.